Kurwa na tym, na...
Znaczy wiesz co, no ja... Może nie mam wyciągarki w samochodzie, ale mam na przykład w kładzie i po prostu no...
Nie no, robi robotę, nie ma o czym gadać, no.
Jeździsz kładem trochę?
Wyciągarka jest potrzebna.
Kładem już nie jeżdżę, ale motorem jeżdżę.
Jedno auto tutaj.
Dajesz, Roman! No i chuj, wyjdzie. No i zajebiście.
Ale po prostu ten silnik to chce odfrunąć z tego samochodu.
Ta stromlitówka jest wesoła, kurwa.
Zajebiste auto.
A wziął po prostu tam...
Walter!
Nie, nie sprzedaję na razie.
<laughs> Nie, Kuba przejdzie, spokojnie.
Ale on jest króciutki, to przejdzie, wiesz. Długi się wyjdzie.
Jakim boczkiem? Pójdzie grubo. <laughs> Mówiłem, że pójdzie grubo?